To jest wytrych propagandowy, który do tego zamka w ogóle nie pasuje. No chyba że ktoś chce androny pleść, nie mające wiele wspólnego z rzeczywistością. Proszę Państwa, więc to jest coś takiego. I tutaj Mazur po prostu dał teoretyczny opis, stworzył wzorzec powstawania skojarzeń. Przecież uczenie się systemu to jest nic innego jak powstawanie skojarzeń. Oto tutaj to po prostu powstało skojarzenie między rej 1 i rej 2. I teraz, proszę Państwa, materiał empiryczny potwierdzający to, a mówię tu o naukowym materiale empirycznym, zdobył nie kto inny jak uczony radziecki, alias rosyjski, jak kto woli, Pawłow. To Mazur stworzył wzorzec teoretyczny opisujący powstawanie tych odruchów warunkowych Pawłowa. Tylko o Pawłowie wszyscy wiedzą, bo Rosjanie dbają o upowszechnianie na całym świecie i reklamowanie swoich osiągnięć naukowych, a my nie dbamy i mało kto wie, że właśnie wzorzec teoretyczny opisujący to, co Pawłow empirycznie zbadał, to zrobił nasz cybernetyk Marian Mazur. I proszę Państwa, po prostu były dwa rodzaje odruchów Pawłowa. Powiem Państwu o nich. Pierwszy to jest ogólnie znany. Polegał na tym, że no bodziec B1 to była no tam powiedzmy kiełbasa albo jakiś inny smaczny kąsek. Bodziec B2 to paliło się światło. No i te zwierzaki, które były tresowane, psy, szczury, czy wszystko jedno, to są wszystko systemy autonomiczne. Jak dostawały jeść wtedy, kiedy się paliło światło, to już później wystarczyło, że się zapaliło światło i te psy śliniły się, merdały ogonami i było wszystko cacy. To o tym wszyscy wiedzą, to a już psychologowie szczególnie. I na przykład, proszę Państwa, propaganda radziecka, propaganda w PRL-u, a i dzisiejsza u nas, żeby była jasność, wykorzystywała to na całego. I No zresztą na całym świecie te chwyty są stosowane. No ale było jeszcze drugie doświadczenie Pawłowa, o którym dowiedziałem się od Mazura, bo przynajmniej do momentu, kiedyśmy to sprawdzali, w kursach psychologii naszych akademickich ten drugi eksperyment przemilczano. Jak jest teraz, to nie wiem, bo nie mam czasu na badania aktualnych programów z psychologii, ale proszę, kto tam ma znajomych psychologów, to niech zapyta, czy ten drugi eksperyment był omawiany. A drugi jest nietrywialny, bo ten pierwszy to już dzisiaj jest właściwie trywialny, taki elementarny. A drugi polegał na czym innym. Otóż pokazywano tym pieseczkom raz elipsę, a raz koło. Przy czym jak pokazywano koło, to psy dostawały jeść, a jak pokazywano elipsę, to dostawały po pupie jakimś tam urządzeniem do bicia. I bardzo szybko psy się uczyły. I teraz wystarczyło, że się pokazało koło, no to pies merdał ogonem i się ślinił, a jak się pokazało elipsę, to tulił uszy, ogon podwijał i uciekał. Bardzo szybko się, no psy to są niezwykle pojętne stworzenia i inteligentne. No ale to by można powiedzieć było nic specjalnie nowego, bo to coś trochę podobnego jak poprzednie, tylko zamiast światła było raz koło, raz elipsa. Co najwyżej to świadczyło o tym, że psy rozróżniają koło od elipsy i to bardzo precyzyjnie, czyli mogłyby się uczyć geometrii. No nie wiem, czy w tym zakresie jak ludzie, ale już tutaj tej takiej elementarnej geometrii się uczyły. Eksperyment polegał na tym, że później pokazywano im raz koło, raz elipsę, ale różnica między wielkościami osi elipsy malała. No bo wiemy, że koło jest szczególnym przypadkiem elipsy, w którym jest tylko jedna średnica, albo inaczej mówiąc, obie średnice są takie same, a elipsa ogólnie ma dwie średnice. I teraz stopniowo zmniejszano różnicę między tymi średnicami. No, jakiś czas te pieseczki rozróżniały to, miały dużą rozdzielczość, ale jak już te rozmiary tych dwóch osi elipsy zbliżały się do siebie, to psy dostawały nerwicy, zaczęły szaleć, bo nie wiedziały, jak reagować. Czy uciekać, czy coś dostaną. I teraz, proszę Państwa, dlaczego No, ja ileś tam lat temu, jak badałem, w ogóle na pewno tego nie podawano psychologom i psychologowie o tym nie wiedzieli. Jak jest teraz, to niech sobie Państwo w ramach ćwiczeń domowych sprawdzą. Tylko nie należy od razu opisać, bo wtedy będziecie mieli odpowiedź, że tak, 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 ja wszystko wiem, tak, mówili, mówili. Tylko nie mówcie o tym drugim dokładnie, na czym polegało to doświadczenie, tylko zapytajcie, czy no pierwsze to znają psychologowie, to tylko sprawdzenie trywialne, no ale czy wiedzą o drugim doświadczeniu Pawłowa. Jak psycholog powie, że tak, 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 nam o wszystkim mówiono, my tu się na tym znamy, to poproście, żeby wam opisał pan czy pani psycholog. Dopiero jak opisze to dokładnie, a tu z tego, no, powiedzmy, nas tłumy psychologów nie słuchają, tylko co najwyżej wybrane jednostki, to podejrzewam, że jak wam opiszę, to może to być nasz słuchacz, ale prawdopodobieństwo, że na takiego traficie, to jest małe. Możecie przedtem zapytać, czy zna psychocybernetykę Mazura. Jak zna, to już możecie nie pytać, bo wiadomo, że wie o tym drugim. Ale jeżeli nie zna, to wtedy, czyli ma te standardowe uczelniane studia psychologiczne, no to wtedy jest sens zapytać i sprawdzić. Ja przynajmniej tak to robiłem. Oczywiście psychologowie czy psycholożki, mazuryści, no to sprawę znają i nie ma co ich testować. A są już tacy też, tylko jakoś się wolą do tego nie przyznawać z takich czy innych względów. Proszę Państwa, dlaczego ten drugi eksperyment jest ważny i dlaczego jest przemilczany? W sytuacji, gdzie o pierwszym się mówi, trąbi. Ta technika śledcza radziecka i postradziecka w Polsce się opiera na tych pierwszych eksperymentach Pawłowa. A o drugim się nie mówi. A no proszę Państwa, bo cały nasz naród to jest ten piesiu pawłowski, który jest teraz poddawany w skali masowej od pewnego czasu temu drugiemu eksperymentowi. Jak? Ano najpierw mówiono, że socjalizm jest cacy, kapitalizm jest B. Kto będzie wielbił socjalizm i mówił, że to jest najlepszy, przodujący ustrój, etc., etc., to dostanie kiełbasę, a kto będzie wielbił kapitalizm, to dostanie kijem. No, O co walczyli żołnierze niezłomni? O kapitalizm. O tę Polskę przedwojenną, która była kapitalistyczna. Już mówię w tym języku, chociaż on oczywiście z punktu widzenia cybernetyki jest mało diagnostyczny, ale tak programowano. I nadal nasze społeczeństwo jest w tym języku oprogramowane. Więc przemawiam w tym prostym w użyciu języku, ale bardzo zawodnym w działaniu, to przestrzegam. No ale do opisu naszego eksperymentu on wystarczy. Otóż no, kto wielbił socjalizm, to dostawał kiełbasę, kto kochał kapitalizm, dostawał w siedzenie.